Witajcie widzowie na kanale Robert Zero. W dzisiejszym wideo recenzji Transformers Wiek Zagłady Voyager Class Galvatrona. I w co nasz Galvatron się zmienia? W ciężarówkę, która nosi nazwę Customized czternaście Freightliner Argos. Także tak się prezentuje nasza ciężarówka. Przyjrzyjmy się jej nieco bliżej. Mamy oczywiście to, co zawsze mówiłem i chciałem w figurkach, czyli przyciemnione szyby zamiast przeźroczystych, żeby było widać, co jest w środku. A te szyby to jest po prostu pomalowany plastik. Mamy ładnie wygl- wyglądający front i nie umieraj mi tutaj, kamerko. O tak właśnie. Mamy pomalowane detale na srebrno, ładny, ładny kominek, prawda? No ogólnie ładne detale, ładnie pomalowany grill, ładnie pomalowane tutaj te światła. No szkoda, że oryginalne światła nie są pomalowane, ale naprawdę z przodu y, bardzo mi się ten tryb alternatywny Galvatrona podoba. Jest to chyba jeden z filmowych trybów ciężarówek, które naprawdę mówią mi: weź kup mnie chociaż dla samego trybu, bo jest naprawdę fajny. Ale ta fajność zaczyna uciekać, kiedy spojrzymy tutaj. Ta, to jest wada. Tutaj zamiast dać jakiś panel, cokolwiek, po prostu widać ręce z trybu robota i patrzcie, co jest tutaj, nogi. No jest to wada cierpiącą na nią kilka innych transformerów, takich jak Optimus, czy w sumie tylko on zmieniał się w ciężarówkę, więc no. Ta i mamy tutaj piękne ciało robota skompresowane w tak zwany muszloformer. No ja mam nadzieję, że w linii studyjnej on już nie będzie muszloformerem i wreszcie inżynieryjnie Hasbro pokaże, na co stać tego Galvatrona i pokaże właśnie, z czym się powinien jeść taki Galvatron w linii Studio Series, niż tylko przemalować i dać na przykład tę wersję, bo czemu nie, Hasbro? Oby tak się nie stało. Dobrze, przechodząc do jego broni, jej! Jest to to, co miał w filmie i w zasadzie w tym trybie nie ma to za bardzo zastosowania. Znaczy, w teorii ma, ale zanim do teorii, to ja pokażę, gdzie ja bym wolał, żeby to, to, to mogło się trzymać tutaj. Yy, I żeby sobie tak jeździł, bo po pierwsze z przodu tego nie widać, a po drugie tutaj mamy jedyny port na broń i tak, tak to, tak to pokazują na opakowaniu.
Kogoś z inżynierów poniosła tutaj wyobraźnia, ale hej, teraz wszystkie roboty z linii Studio Series, a przy, przynajmniej większość, ma właśnie bronię na trybach alternatywnych, co w mojej opinii psuje wrażenie tego pięknego trybu samego w sobie, więc ja wezmę tę broń. Potem pokażę wam, jak ona strzela, bo tutaj na razie nie będziemy tego robić. Więc co, może przejdziemy sobie teraz do porównań. Tego lewej Transformers Wiek Zagłady Deluxe Slash, który był ostatnio w recenzji, a po jego prawej Transformers Studio Series Zemsta Upadłych Voyager Rampage. Prezentuje się nasz Galvatron w trybie robota. Przyjrzymy się detalom, a detali jest tu sporo, zaczynając od klatki z dziwnym, dziwnym i nie wiem po co logiem Decepticonów, które jest tutaj. Jest to bezsensowny element, bo w filmie, z tego co wiemy, to są K S I boty, a nie Decepticony, mimo że wiemy, że to jest Megatron i tak dalej, ale jednak no to jest bez sensu, bo Lockdown też wcześniej miał logo Decepticonów, więc nie wiem, który to wymyślił, więc mam nadzieję, że nowy Galvatron, o ile będzie taki w linii Studio Series, nie będzie miał tego znamienia. Yy, mamy jego głowę, która ma w teorii light piping, ale nie da się go tu doświetlić, bo jest tak dziwnie zrobiony, że marnacja potencjału moim zdaniem. Yy, mamy ładnie rzeźbioną twarz, jak tutaj widzimy. I jest to jedna chyba z lepszych twarzy, chociaż no, jak teraz patrzę na nią, a na to, co się robi w Studio Series, to no, malowanie słabo, słabo, słabo. Sama twarz jest fajna, ale malowanie na tej figurce to jest żenada po prostu. I mamy jakiś dziwnym trafem jakiś miedziany, który tu jest. Tu ogólnie powinno się świecić, jarzyć, ale nie. No i mamy jego dziurę w końcu, która była w filmie. I mamy tutaj ładne, naprawdę mamy tu ładne, ładne detale, ale nie pomalowane, przez co no to figurka traci dla mnie swój urok w tym trybie. W trybie ciężarówki jest lepiej, a tutaj jest no niestety, tak bym powiedział, średnio najeża. No i jeszcze mamy ten śmietnik, nie mówię o tych kółeczkach, ani o stopach, które też nie są pomalowane, tak by the way. Ale mówię o tym. I tak wiem, wiem, że powiem to docisnąć, już to zrobiłem.
Nieważne, ale tak, ten śmietnik jest ogromny, bo jest to muszloformer, czyli robot w większości skrywa się za kabiną. No i jest to jeden z tych muszloformerów, w którym mówię nie. Chociaż i tak, jak na Voyagera, to nie jest on najgorszym muszloformerem, bo hej, w Studio Series jest taki mistrz drugiej wojny światowej, który ma taki wielki śmietnik, że nawet nie idzie sobie kopnąć do tyłu, więc no... Ale i tak mam nadzieję, że teraz to, co zrobili ze Stingerem, to i zrobią teraz z Galvatronem, bo naprawdę liczę na lepszą wersję tej figurki, bo w trybie robota, no... Ma to potencjał, ale zgaszony przez, no, chociażby to farbę, która no jest mało widoczna. Znaczy jest widoczna, ale nie, nie pokazuje tego, co było w filmie, a tutaj w figurce, no szkoda. Zmarnowany jak dla mnie potencjał. Co do pozowalności. Głowa jest na... No i to jest minus, bo ten plecak sam się odchyla, sam robi jakieś dziwne rzeczy. Głowa jest na stawie kulkowym, więc robi tyle, tyle przez ten e, tors. Do góry tyle, na dół tyle. No i to tyle w zasadzie. Ręce. Ręce po podniesieniu naramienników robią tyle. Mm, tak, czy zrobią pełen obrót? No nie, tyle do góry, tyle do tyłu przez plecak. Jakby nie było plecaczka, dałoby się więcej, ale cóż, mamy tutaj staw obrotowy. No i staw, który już widzieliśmy, staw łokciowy, który dość mocno u mnie chodzi. W ręce nie mamy nic, a szkoda. W drugiej mamy dokładnie to samo. Nie mamy niestety bioderek, a szkoda. A i jeszcze bym zapomniał, tutaj mamy port na broń. Znaczy nie na broń, tylko port na podstawki. Nie wiem, czy go widać, ale chyba nie. Ale tam jest, więc mamy taką opcję. Nogi, które do przodu robią tyle i to jest dziwne, bo jak to chodzi. No ale jest kopniak do przodu, jest do tyłu, jak widzieliście już wcześniej. Yy, maksymalnie tyle przez plecak, ale do tyłu też coś jest, więc nie jest moim zdaniem najgorzej. Dalej mamy tutaj staw obrotowy w nodze, który działa dotąd przez to, no i przez nogę, że jest tak udetalowana, ale mi to nie przeszkadza. Staw kolanowy, który jest w dość dziwnym miejscu, bo zamiast być gdzieś tutaj albo no tutaj, to jest tu i to jest dziwne. Ta, dzięki temu mamy taki kopniak i jak to przesuniemy, to mamy tyle z kolana. Jest to dziwne, dziwne, że tu są <laughs> kolana, naprawdę kolana powinny być tutaj, ale Nie lubię tego śmietniczka, który tak ciężko się mocuje i tak dalej. Dobrze. Dalej mamy to dzięki transformacji, co jest dość dziwne, ale jest. No i mamy to, na co chyba wszyscy fani, może nie fani, ale osoby chcą, żeby było w figurkach teraz, się robi to modne, czyli wychył w nodze. No, teraźniejsze figurki z Siege to mają, z linii studyjnej no niestety nie, a szkoda, bo jest to marnacja kolejnego potencjału, nieliczni <laughs> tylko dostępują tego zaszczytu w linii, tak nawiasem. No i tak on się prezentuje. Jego broń, czyli działo zagłady i wystrzał. Tutaj mamy przycisk. Jeszcze raz, żeby była powtórka. Poszło daleko, ale nie aż tak, żeby tego nie zrobić. Ja osobiście wolę tę broń bez pocisku, bo jakoś ładniej to wygląda. I ona, o dziwo, co jest ciekawe i to jest bardzo fajne w tej broni, jak ją osadzimy na ręce, nie wiem, czy to była ta ręka, czy ta druga. Jak to było w filmie, z tą ręką był, czy z tamtą drugą? Już naprawdę sam nie wiem teraz. Hmm, czy to była ta, czy ta, ale chyba raczej ta. Ta. No, prawie do końca mu wchodzi te, te broń. Okej, weszła. I tak, o dziwo, co jest ciekawe tutaj, gdyby to pomalować, to to schodziło się z ręką, bo jak wiemy w filmie to się tworzyło z ręką. Jedyne, co mi w tej broni przeszkadza, to jest ten element. On psuje trochę wizualnie tę broń. I mamy jego działo. I nawet tutaj, patrzcie, się ładnie schodzi z ręką i nie widać, że jest tu ręka. No jest to jak u naszego Dropkicka albo Beatera z nowego w linii studyjnej. Bardzo, moim zdaniem jest to bardzo fajna broń bez tego pocisku i wygląda to jak w filmie, jakby on faktycznie strzelał tym swoim działem w wrogów i tak dalej. No fajnie to wygląda. No i fajnie, że ta broń się tak zlewa z tym. No chociaż szkoda, że jest to znowu niepomalowane. No ja mam nadzieję, że jak wyjdzie ten Voyager, bo zakładam, że to będzie Voyager, no to dostaniemy lepiej pomalowany tą broń. No i on tu miał też ostrza, więc liczę na jedno z ostrzy tutaj. Bo jak widzieliśmy w filmie, on sobie skroił autko, nie? No i to dość efektownie, żeby pokazać, ja, to ja Megatron wróciłem was zniszczyć i tak dalej. Wyjmowanie tego jest ciężkie, ale troszkę się pomęczycie, pomęczycie i wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie.
Także tak się prezentuje jego broń. Gdzie można ją przechowywać? No i tutaj jest ten minus. A, i jakbyście jeszcze chcieli, to jest taka ode mnie porada od wujka Seby, gdzie można chować pocisk, żeby go nie mieć na półce, to tutaj wiadomo, wystaje, ale jest bezpiecznie przechowany i możemy mieć samą broń bez, bez tego pocisku. Albo i też możemy go tam umiejscowić jakoś. Tutaj. No nie wiem, no powiem tak, trzeba, trzeba pokombinować. Ale o, tutaj to jest nawet lepiej, bo aż tak nie widać. Ym, także to jest jego broń. I tą broń możemy przechowywać <laughs> tylko w jednym miejscu. Możemy ją dać tak, ale nie, lepiej tak, tylko trzeba wtedy wyjąć pocisk, więc ja to znowu zrobię. To dam. I jej, nie mamy broni, tylko coś mu wystaje. <laughs> O nie, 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 nie jest to, co myślicie. Yy, I można też dać pocisk i zrobić sobie wieżyczkę z Galvatrona, ale to dziwnie. Ej, nawet ten pocisk nie, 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 nie prześwituje tak głowy. Więc na półce możecie sobie tak trzymać broń, ale i tak to zajmuje sporo miejsca. Ja wolę trzymać tę broń w rączce naszego Galvatrona i w sumie taką opcję wszystkim preferuję, jeżeli ktoś ma tę figurkę. Bo moim zdaniem jest to o wiele lepsze. I jak widzicie, tutaj mam luz w tej ręce i jest to spowodowane tym, tym stawem. Ktoś zauważył, to, to nie jest wina ręki całej, tylko tego stawu. Dobrze, weźmiemy to sobie, schowamy. I już tego nie ma. W magiczny sposób. I przejdziemy sobie do porównań. A z kim by że innym, jak nie z innymi Megatronami. Go lewej Transformers Zemsta Upadłych Studio Series Voyager Megatron, a po jego prawej Transformers Ostatni Rycerz Premier Edition Voyager Megatron, który był recenzowany na kanale. Tu będzie link. Mówiąc naszego dzisiejszego Voyagera, tryb alternatywny jest dobry, tylko gdyby nie było widać tyle śmieci z trybu robota. Co do trybu robota, ma dobrą pozowalność, jedynymi wadami jest śmietnik oraz niestety słabe malowanie. Ja oceniam go w skali od jeden do dziesięciu, daję mu osiem na dziesięć. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się i cześć, papa.